Dawno, dawno temu żyła sobie pewna królewna. Ze swej wieży wypatrywała królewicza, który miał przybyć na białym koniu i ją uratować. Lata całe spędziła, czekając na niego, ale on nie przybywał. Pojawiali się tylko ci, którzy podawali się za niego. Ich nakazywała ścinać. Cały czas czekała na tego idealnego i wymarzonego. I tak z każdym kolejnym dniem była coraz bardziej smutna i coraz bardziej nieszczęśliwa. Podobny los wiodła inna królewna w sąsiednim królestwie. Wreszcie pojawił się ten, na którego tak długo czekała. Jej upragniony królewicz. Pośpiesznie zeszła ze swej wieży. Zaczęli ze sobą miło spędzać czas. Ale pewnego razu królewicz wszedł na wieżę i się na niej zamknął. Królewna nic z tego nie rozumiała.
Słuchaj, ja się w tobie nie zakochałem. Nie jesteśmy razem, rozumiesz?
W innym królestwie wieżę zamieszkiwał królewicz. Bardzo pragnął miłości, ale też bardzo jej się bał. Był samotny i z każdym kolejnym dniem coraz bardziej zrozpaczony. Zapominał o tym tylko wtedy, kiedy uciekał w swój mroczny świat. Aż pewnego dnia w jego życiu pojawiła się królewna.
Może wreszcie się umówimy.
Ja się czuję skrępowany.
Myślisz, że ja się nie czuję skrępowana?